Run.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku TEPY TALK. Dzisiaj buty, yy, no, które od dosyć dawna, znaczy one nie są od dosyć dawna na rynku, no ale zwracały moją uwagę, były w pewien sposób, wciąż są ciekawe. Są to Mizuno, jak głosi pudełko, czy pudełko tak grosi, tak. Yy, Morelia Neo trzy Beta Elite. Oto i one. Yy, są to buty i tutaj jest w ogóle mm, pewna ciekawostka, nie, nie do końca jest to jasne, no ale powiem, że z najwyższej półki. Yy, jest to w pewien sposób edycja, hmm, czy należy powiedzieć edycja specjalna? Chyba tak, na, tak to powiedzmy, natomiast jeszcze sobie to będziemy klaryfikować. Moi drodzy, co my tutaj mamy? No, my, model marki Mizuno, która jest y, takim, niesie sztandar y, zgodności ze swoimi wartościami, y, raczej marki, która y, można uznać za taką klasyczną, no jednak bardzo dużo, y, bardzo duża część Mizuno, korków Mizuno, y, są to buty, o których trzeba powiedzieć, że są ze skóry, są robione gdzieś tam w sposób klasyczny. No zresztą najwyższa półka y, Mizuno, czyli zawsze są wersje Made in Japan, y, są dlatego wyjątkowe, że są pieczołowicie robione ręcznie, z lepszej jakości materiałów i tak dalej, i tak dalej. Tam są na przykład takie niuanse. Ja wciąż się zastanawiam, w jaki sposób mam przełożyć te, te sznurowadła, ale niech będzie, że tak. One tam są na przykład, jeśli cholewka jest składana na kopycie szewskim, to tam bodajże jest taka różnica, że w normalnym fazie produkcji modelu nie Japan ta skóra formuje się na tej cholewce gdzieś tam pewnie trzydzieści minut, natomiast tutaj jest zostawiona chyba na dwadzieścia cztery godziny. Coś te, tego typu są to niuanse. Więc to tak, żeby Was trochę wdrożyć w markę. I tutaj mamy model Mizuno Morelia Neo. Morelia ogólnie jest taką bardzo klasyczną linią butów Mizuno, która ma rozgałęzienie na, o, no, no, na kilka tych modeli, bo tutaj jeszcze mamy ta, coś, co bym nazwał niższymi półkami jakościowymi. Natomiast głównie chodzi tutaj mi o to, że mamy klasyczne Morelia, które na TEPY TALK już się pojawiały, i Morelia Neo, które też się pojawiały, natomiast nie w tej wersji. My tutaj mamy trzecią generację i wersję beta. No i tak po kolei. Generacje Mizuno Morelia Neo nie różnią się od siebie zbytnio. To dlatego, że też zmiany są bardzo kosmetyczne. To są zmiany typu takiego, jak tam, nie wiem, Adidas między dwoma generacjami jeszcze niedawno robił, czyli jakaś bardzo kosmetyka. No i tak samo tutaj pomiędzy pierwszą, drugą a trzecią generacją te zmiany są no prawie takie nie do zauważenia. Natomiast Mizuno wypuściło stosunkowo niedawno, to chyba było jeszcze w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, a jeśli nie, to koniec dwa tysiące dwudziestego, yy, dwa tysiące dwudziestego właśnie. Wersję beta, która jest takim gdzieś tam puszczeniem oczka, czy spróbowaniem czegoś bardziej mm, takiego powiedzmy nowoczesnego. No i jakie tutaj zmiany w tym modelu nastąpiły? Nastąpiły takie, że część cholewki jest syntetyczna, a nie skórzana. I mowa tutaj oczywiście o tej części. Tej tylnej front jest pozostawiony tak, jak był skórzany. Na wielu zdjęciach wygląda to tak, jakby to miała być jakaś siateczka, która jest przeźroczysta. Nie jest taką faktycznie, przynajmniej nie w tej kolorystyce. Mamy tutaj syntetyk, który od wewnątrz jest podklejony. Mam nadzieję, że uda mi się to Wam pokazać. Hmm. Jest podklejony oczywiście takim dodatkowym wzmocnieniem, jak to często w butach syntetycznych bywa. Ok. No i mamy tutaj nieklasyczny język. Mamy tutaj y, oczywiście włożony taki jakiś rozciągliwy materiał. No co jest tam tej, w tej chwili, patrząc na to, co jest na rynku, jakimś standardem. Mowa tutaj na, na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i tak, mm, to są w zasadzie wszystkie zmiany, jakie tutaj mamy. Jakby to skomentować? Y, ja byłem... Mm, zawsze podobało mi się to, w jaki sposób rozglądam się tutaj za sobą, czy gdzieś na mojej ścianie z korkami nie ma Moreli Neo, ale nie ma. Byłem fanem tego języka w klasycznych Morelia, dlatego że były dwie rzeczy w nim fajne. Po pierwsze, były dwa te języczki, przez które się przesznurowywało e, sznurowadła. E, I one, to było bardzo sensowne, bardzo logiczne, dlatego że po, dzięki temu sznurowadło się jeszcze mniej, e, język się jeszcze mniej przesuwał w bucie. Dodatkowo ten język był pod, e, wypełniony od spodu, miał przyklejony taki materiał, który był bardzo tępy w dotyku, co dodatkowo przy, przytwierdzało go do skarpety. Dodatkowo zawsze ta krawędź cholewki tutaj była taka pofalowana, co moim zdaniem fajnie rozkłada wszelakie nierówności, które się pojawiają przy na przykład zawiązywaniu buta na stopie, która jest wyjątkowo wąska. No być może również w drugą stronę ma to jakieś yy, fajne zastosowania. No tutaj zastąpiono ten język takim, co moim zdaniem teoretycznie może trochę zmniejszać, hmm, yy, czy może zmniejszać możliwości, czy też takie właściwości hmm, w skali takiej, w zakresie przylegania, czy trzymania tego buta, tej, tej, tej cholewki naszej stopy. W dosyć małym stopniu, no bo z jednej strony nie ma tutaj takiego fajnego materiału, yy, natomiast no mimo wszystko yy, ten but jest stosunkowo wąski i tą stopę będzie ładnie przytulał. Nie ma raczej mowy, żeby przez to, że będziemy zbyt wąsko zawiązywać ten but, niektórzy tak muszą, no to będzie nam się ten materiał tutaj znowu fałdził, tak? No bo język by się nam nie fałdził, bo by wchodził pod cholewkę, natomiast tutaj zawsze nie ma tej przestrzeni. Już w którymś momencie, jak zaczniemy to tak zwężać, no to robią nam się fałdy. Raczej nie jest to możliwe. W drugą stronę, dla osób, które lubiały grać Mizuno Morelia Neo, natomiast Mają stopę stosunkowo szeroką, no jest jakieś ryzyko do tego, że ten but jednak nie rozciągnie się tutaj aż tak mocno. Będzie to za ciasne po prostu, nie? Bo gdzieś tutaj limit rozciągania jest mniejszy niż w klasycznych Morelia, yy, takich nie beta. To by było na tyle, <coughs> jeśli chodzi o te różnice, moim zdaniem, między beta a nie beta. I teraz co innego. Oczywiście odniosę się do modelu jako takiego, tym bardziej, że mm, ten model rzadko się pojawiał w historii TEPY TALK. Natomiast jest pewna kwestia, która mm, no, budzi pewien moją taką wątpliwość. Mianowicie ja oczywiście przed zanim zabrałem się za ten odcinek, sprawdzałem sobie, co my tutaj mamy na pudełku, jak w ogóle się odnosić do tego buta. Przede wszystkim, czy to jest wersja Japan, czy nie Japan. I co ciekawe, yy, patrząc nawet po sklepach na rynku polskim, jedne sklepy piszą, że, piszą, że to jest Japan, drugie po prostu odnoszą się jako Elite, gdzie tutaj w tym wypadku nie wiem w jaki sposób, czy Elite to jest no, nowa nazwa na Japan, nie wiem. Natomiast cena sugeruje, taka katalogowa, gdzie one się tam w okolicach tysiąca złotych kręcą, że to jest but, który należy uznawać za poziom Japan. I teraz, o ile w klasycznej Morelii Neo, moim zdaniem, skóra nie była jakaś tam kiepska, ale nie była też fantastyczna. Ona była taka, miała dziwne takie wrażenie cerowa, cer, ceratowatości, co nie jest dobre, natomiast mimo wszystko tam miała stosunkowo fajną miękkość. Ona tylko takie wrażenie sprawiała. E, wersje Made in Japan zawsze były z rewelacyjnej skóry. No po prostu top półka, tak? Słuchajcie, ta skóra tutaj no nie robi za dobrego wrażenia. Absolutnie nie kręci się w okolicach Made in Japan. No wręcz tylko jakieś słowa takiej przezorności, roztropności blokują mnie przed tym, żeby powiedzieć, że to jest nawet gorsze niż normalna Morelia Neo, dlatego że po prostu tej dosyć dawno nie miałem w ręku. Więc tutaj, a Zaki, może się mylisz. Nie odbierzcie mnie też źle, ta cholewka jest dosyć, tutaj dosyć, dosyć miękka. Zawsze byłem fanem tego przeszycia yy, poprzecznego. Yy, mimo wszystko te poduszki są tam w jakiś sposób i miękkie, i jednocześnie na tyle twarde, że są w stanie wpływać na podkręcenie piłki, czy jej kontrolę w fajny sposób, czy, czy odczuwanie przez stopę poprzez tego, że te wybrzuszenia jednak są, jest ich całkiem sporo i są całkiem duże. Yy, no charakterystyczną cechą w ogóle Morelia Neo jest to, że daleko zachodzą te sznurówki. Zobaczcie, jak tutaj mamy krótki obszar, tak naprawdę ten, który normalnie w butach by gdzieś dotąd dochodził, tak? Te, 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 tego frontu.
Yy, także tą skórą jestem yy, rozczarowany. Czy realnie kwestia tego, że jest to ta beta, jest tutaj ten syntetyk, coś fajnego wnosi? No prawdopodobnie ten but jest lżejszy niż, niż normalnie, więc okej, niech będzie. W ogóle no nie będę się odnosił do tego w formie, komentując to jako jakąś innowację, czy jakieś tam w ogóle wielkie halo i ciekawą propozycję, bo absolutnie no, nie ma szans, żeby to, to tak w przypadku Mizuno uznawać, bo już dawno się przyzwyczaiłem do tego i nawet zacząłem to trochę szanować, że Mizuno pozostaje przy swoim, nie idzie jakoś tam za rynkiem. Zobaczcie, ile mamy marek, które nie wypuściły buta z tak zwaną skarpetką, tak? No, nie wiem ile, ale na razie przychodzi mi do głowy tylko Mizuno. Yy, więc oni to tak zrobili po prostu nie dlatego, żeby gonić kogoś tam innego, jakiegoś innego producenta, tylko stwierdzili, no dobra, zróbmy tą wersję, bo jakiś to tam sens ma. I ten sens właśnie jest w tym, że jest to but być może lżejszy. Kolejny sens, który tutaj widzę, to jest to, że jeśli mamy w dosyć dużej mierze syntetyczną cholewkę, to jesteśmy w stanie, tutaj jakby co, mamy taki bryloczek ze znaczkiem charakterystycznym dla określenia, że to jest but skórzany. Yy... Co ja chciałem? Aha, jeśli mamy but w dosyć dużej mierze syntetyczny, to wiadomo, że na syntetyku trochę więcej jesteśmy w stanie zrobić, jeśli chodzi o jakieś grafiki, o jakieś kolory niż na skórze. I trochę może to znajduje już potwierdzenie w bardzo podobającej mi się kolorystyce srebrnej, gdzie prawdopodobnie no, zobaczymy na zdjęciach, że ten srebrny na tej wersji beta jest trochę bardziej taki połyskujący, mieniący się niż, niż na standardowej. Natomiast no, nie jest to tak jakby coś tutaj, co można powiedzieć, że beta jest jednoznacznie lepsza niż te zwykłe. Podejrzewam, że wiele osób, które grało w Morelia Neo, a jak ja rozmawiam z piłkarzami, tam ze swoimi klientami, jeśli chodzi o, o ubezpieczenia, też rozmawiam z nimi o korkach, to niespodziewanie, nadspodziewanie dużo osób jest w tych Morelia Neo. Wiecie, nadspodziewanie w kontekście tego, że Nike, Nike, Adidas, Adidas, a tu jednak w tych Morelia Neo całkiem dużo realnie piłkarzy, których zawodem jest piłka nożna, w nich gra, więc o czymś to tam świadczy. Poza tymi rzeczami, które mówiłem, tymi różnicami, no to jest to but, który się wydaje być stosunkowo wąski, jednocześnie dobrze dopasowany do stopy, dobrze wykonany technicznie, nie ma tutaj żadnych balonów, żadnych zgrubień tam, gdzie nie powinny one być. Fajnie bardzo jest wykończony ten kołnierz, ta pianka tutaj jest nawet stosunkowo gruba, yy, więc fajnie zapewne trzyma stopę i jest w miarę duży komfort. Jednocześnie tutaj z przodu na froncie jest też dosyć wąska, nie idzie jakoś tak szeroko. To też dlatego, że ten but jest tutaj dosyć niski i to na pewno yy, trzeba zauważyć i może troszeczkę tutaj też jest yy, dobre to, że jest tego typu język, bo on trochę ma szansę to zniwelować.
że jednak ta cholewka jest na tyle niska, że tutaj możliwość wpadania czegokolwiek do buta, do środka jest stosunkowo większa niż w innych, innych modelach. Więc to, nawet jak tak sobie przypominam, że w tym bucie grałem, to to ma szansę być prawdą. Jeszcze sobie wyjmiemy, czy tu aby coś się we wkładce nie dzieje. No nie wiem, tak dosyć, dosyć standard, żadnych zaskoczeń nie ma. Tak samo jak i w środku. No, tutaj mamy rozmiar czterdzieści dwa, jakby to. Buty z Eleven Team Sports pożyczone. Ehm, no, jeszcze jest jakiś kartonik. Właśnie, może on nam wytłumaczy. Tutaj mamy y, instrukcję użytkowania, w sensie no, dbania o, o tą skórę. Nie mamy nigdzie jednoznacznie stwierdzonego tego, że to jest stan made in Japan. No. Może będę jeszcze temat zgłębiał, bo po prostu cena mi tutaj wskazuje, że to jest Japan, ale no nic innego w zasadzie. Wydaje mi się, że ten Made in Japan powinien być na pudełku napisany. Ech. Jeśli chodzi o podeszwę, jeszcze to sobie zobaczmy. Ech, owalne kołki, dosyć, dosyć nietypowe jak na tą chwilę. Ech, chociaż z drugiej strony dla butów skórzanych. Ech, podeszwa mogłaby się zginać trochę bardziej tutaj, natomiast jest bardzo elastyczna, to, to też trzeba sobie powiedzieć. Nawet podejrzewam, że jest w gruncie rzeczy bardzo, bardzo elastyczna, bo ona jeszcze tutaj właśnie w tym miejscu jest usztywniona czymś połączeniem kołka przeciwstawnego, który oczywiście ma swój sens, i takim plastikiem, który w jakiś sposób, no tam poprzez zrobienie tych dziurek na nim yy, stwierdzono, że jakby był pełen, to by był za sztywny, a tutaj osiągnięto jakąś, jakiś pożądany poziom elastyczności, więc spoko. Tutaj środek absolutnie no, na tyle sztywny, na ile być powinien. Zewnętrzne usztywnienie pięty, którego jestem raczej fanem, natomiast tu mi się kojarzy na przykład różnica między Neo jeden a Neo dwa jest to, że tutaj mamy inne, inną tą dziurkę, tak? Czy też między dwójkami a trójkami chyba też, bo we dwójkach tutaj mamy tak niżej dziurkę, w trójkach mamy tu. No to są pierdoły, to nie są żadne różnice. Tutaj akurat, o ile tam Mizuno mm, idzie za... szanować, to no, wciąż nie sądzę, że takie małe zmiany są dobrym powodem do tego, żeby nazywać but nową generacją, nie? No to prędzej, wiecie, zrobiliby te beta i zrobili z nich nową generację, no natomiast wtedy bym, jakby tak zrobili, to by musieli wycofywać ten standardowy but, więc to, to też nie byłby dobry pomysł. Byłem ciekaw tego buta, no z oczywistych względów. Okazuje się on dla mnie być jakąś nie tam sensacją. Gdybym miał go kupić, to chyba bym musiał mieć jakąś tam super okazję, bo tutaj jakby nic mnie nie porywa, no chyba że ta srebrna kolorystyka gdzieś by się tam pojawiła, to za to bym był w stanie wydać trochę więcej pieniędzy. No myślę, że dla kogo to jest ciekawe i pewnie się skusi, dlatego kto po prostu w Mizuno Morelia Neo gra, który lubi te, dlatego kto lubi te buty i, i to będzie no coś takiego, że raczej dla takiej osoby należałoby sprawdzić, czy aby ten but gdzieś tam w którymś stronę nie jest dla mnie lepszy.
I to tyle. No co, z czego oczywiście wychodzi też wniosek, że hmm, co w tych Mizuno Morelia Neo takiego jest, że piłkarze w tym tak grają jednak, nie? Mimo wszystko stosunkowo mm, dużo, intensywnie, jak, jak na to, jak wygląda rynek w tej chwili. Może należałoby to sprawdzić, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, może akurat to są jakieś tam buty dla Ciebie. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam oczywiście do kolejnych odcinków TEPY Talk. Buty pożyczone od Eleven Team Sports, kod yy, na tą chwilę, w zasadzie jak to nagrywam, to TEPY, ale to jeszcze sobie, jeśli Wam nie działa, to sprawdźcie w komentarzu albo odezwijcie się do mnie na Facebooku. Yy, to Wam poprawny kod podam na oczywiście tańsze zakupy. Dziękuję sklepowi za pożyczenie, a Wam życzę miłego dnia i trzymajcie się. Hej, hej.